Najpierw fala zwolnień, a teraz to. TVN podjęła decyzję w sprawie programu z Gessler. TVN podjął decyzję co do programu kulinarnego z Magdą Gessler i Michelem Moranem. Po niedawnych cięciach i zwolnieniu takich gwiazd jak Agata Młynarska czy Anna Nowak-Ibisz widzowie obawiali się o MasterChefa. Teraz już wszystko jasne. TVN w ubiegłym tygodniu ogłosiło, że nie będzie już produkować nowych odcinków programów Anny Nowak-Ibisz, Marzeny Rogalskiej czy Agaty Młynarskiej. Stacja wprowadza wiele zmian w swojej ramówce i programy tych gwiazd nie znalazły się we wiosennej ofercie stacji. Widzowie TVN zaczęli obawiać się też o inne gwiazdy. Co dalej na przykład z MasterChefem? MasterChef. TVN podjęła decyzję w sprawie programu z Gessler. MasterChef to konkurs kulinarny, który gości na antenie TVN od 2012 roku. Jego jurorami przez długi czas byli Magda Gessler i Michel Moran oraz Anna Starmach. W ostatnim sezonie Annę zastąpił Przemysław Klima. Stacja TVN nie ma zamiaru rezygnować z formatu kulinarnego, który stał się jej wizytówką. Podjęto decyzję o nagraniach do 14 sezonu. W związku z tym ruszyły castingi. Od 14 marca kucharze amatorzy mogą zgłaszać się do kolejnej edycji programu MasterChef. Castingi są przeprowadzane online, dzięki czemu mogą wziąć w nich udział wszyscy, niezależnie od miejsca zamieszkania. Zgłoszenia przyjmowane będą do 16 kwietnia. Co więcej, stacja zapowiada podwyższenie nagrody dla zwycięzcy. Do tej pory w MasterChef można było wygrać 200 tysięcy złotych od 14 sezonu zwycięzca otrzyma 250 tysięcy złotych. Zmiany w ramówce TVN. Na razie nie jest znana data emisji 14 sezonu MasterChef. Należy przypuszczać, że program ukaże się na antenie jesienią, jednak nie jest to do końca pewne, bo TVN ostatnio eksperymentuje z nowymi porami emisji i przesuwaniem programów w ramówce. Tak na przykład stało się z Milionerami, którzy wiosną nie ukażą się na antenie stacji, czy programem Kuby Wojewódzkiego. Tu akurat stacja ogłosiła sukces co do oglądalności, ale wynika on z tego, że program jest nadawany o kilka godzin wcześniej, niż w poprzednich sezonach.